Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiaj bardzo dawno nie było, bardzo dawno, bardzo. <laughs> Nie no, było jakieś 3 miesiące temu, ale dzisiaj znów będzie book haul, ponieważ pomyślałam sobie, że jak będę systematycznie robić book haule, to wtedy nie będę się zakopywać w tych book haulach. No i też ostatnio przybyło mi trochę książek, więc myślę, że Wy lubicie book haule, ja mniej, ale to już swoją drogą. Chociaż ostatnio się już przyzwyczaiłam do nich. Na początku były dla mnie bardzo ciężkie, jak powstawał kanał, dlatego że ciężko mówić coś o książkach, o których się jeszcze nic nie wie, bo dopiero się je kupiło. Ale już tak z czasem trochę się bardziej z tym oswoiłam. Macie więc book haul i intro i przejdziemy już do książek. No więc to są książki z ostatnich 3 miesięcy, oczywiście ułożone nie po kolei, więc będę po prostu po nie sięgać i Wam tam mówić, co to konkretnego jest, dlaczego i po co. I zaczynamy od pierwszej kupki, którą mam tu przed sobą, Wy jej nie widzicie, ale ja tak. No i ostatnio kupiłam Pod szepczącymi drzwiami TJ Kluna, dlatego że i też ogólnie Wilczą pieśń. Od razu może podam te dwie, dlatego że jak wiecie, ja kocham Dom nad Błękitnym Morzem. No i chciałam też inne książki tego autora poznać. To jest taka też bardziej dla dzieci, tak jak Dom, a z tego co wiem, ta jest bardziej taka dla dorosłych po prostu. Więc zobaczymy. W ogóle ta Wilcza pieśń ma bardzo fajną okładkę, bo jest taka szorstka, nie jest taka śliska, tylko taka, no fajną ma teksturę okładki. I też kupiłam ostatnio Sekretne życie pszczół, bo swojego czasu było o nim dosyć głośno. Na Pyrkonie, zdaje się, kupiłam przy stoisku SQN jednotomowe wydanie Dnia Nastania Nocy Samanthy Shannon, dlatego że ja już bardzo chciałam mieć Zakon Drzewa Pomarańczy w jednym tomie. Nie udało się, bo akurat jak ja dostałam Zakon Drzewa Pomarańczy, to był ten moment, w którym jednotomowe wydanie wyszło. Teraz po jakimś czasie ono znowu jakby było dostępne do kupienia, ale był taki okres, że nie można było już go kupić przez chwilę. No i akurat wtedy już myślałam, że nigdy nie będzie można, no i poprosiłam sobie na święta właśnie o dwutomowe wydanie. No a Dzień Nastania Nocy strasznie chciałam mieć właśnie w jednym tomie, bo wiecie, przed wieloma laty moje marzenie się nie spełniło, więc teraz sobie je spełniłam inną książką Samanthy Shannon.
Więc tak, tyle. I co tu dalej? Dalej kupiłam Tygrys na tropie rosyjskiej bestii w Dedalusie, dlatego że po opisie trochę to przypomina Dobry Wilk, tragedia w szwedzkim zoo, a wiecie, że ja ten reportaż bardzo lubię. No i zobaczymy. Zobaczymy, jestem bardzo zainteresowana. Natomiast on jest dosyć gruby, dlatego że ma około 400 stron. Jak na reportaż to jest dosyć dużo. Więc zobaczymy, kiedy się za niego zabiorę. Czy jeszcze w tym roku dam radę, czy może w przyszłym. I zamówiłam też Buszujący w zbożu J.D. Salingera, dlatego że nigdy nie czytałam, a zawsze chciałam przeczytać książkę, <laughs> którą miał przy sobie zabójca Johna Lennona, więc jako fanka Beatlesów tak chciałabym dopełnić ten krąg i przeczytać właśnie Buszującego w zbożu z czystej ciekawości. Choć słyszałam, że ja czytałam fragmenty chyba w gimnazjum. No słyszałam, że nie jest tak dobry teraz współcześnie, jak kiedyś był, ale zobaczymy. I tak, co tu mamy dalej? Ostatnio bardzo świeży nabytek. Kupiłam A jeśli jesteśmy złoczyńcami, dlatego że to jest ponoć taki klimat Dark Academia, coś takiego. Ja bardzo bym chciała to przeczytać, bardzo jestem zainteresowana takim klimatem, dlatego też interesuje mnie na przykład, Boże, interesuje mnie też ta dziewczyna, Ruth Ware, tamta dziewczyna, ona też ma taki klimat bardzo akademicki. No i tutaj zobaczymy. To jest właśnie takiej grupie przyjaciół, z tego co się orientuję, no i tam jedno z nich ginie i to są studenci. Może być to ciekawe, tak powiem. I jak byłam na Pyrkonie, to kupiłam sobie również Korytarz Kości Victorii Schwab, dlatego że chciałam podpis, to po pierwsze, a nie wzięłam ze sobą żadnej książki Victorii Schwab. A po drugie, bardzo chciałam przeczytać Korytarz Kości i mimo że miałam go dodanego na Legimi, to jednak tak stwierdziłam, że jak i tak potrzebuję książki do podpisu, to wezmę sobie Korytarz Kości. Kupiłam też w Dedalusie Republikę Samsunga. To jest reportaż o tym, jak Samsung stał się tak popularny, o po prostu, może nie o tym, jak się stał tak popularny, ale ogólnie jak to działa w koreańskiej korporacji, właśnie jakim jest Samsung z tymi dyrektorami i ogólnie no, o Samsungu po prostu. Ja nie zaczęłam go jeszcze czytać, ale tak przejrzałam początek i zapowiada się całkiem nieźle, zobaczymy. Ja jestem zainteresowana. I ostatnio nawet przeczytałam Heaven Mieko Kawakami. Jeżeli coś źle przeczytałam, to dajcie mi znać. Natomiast to jest japońskie nazwisko, więc chyba tak jest dobrze. I to jest książka, która ostatnio jest bardzo zachwalana na BookTubie, bardzo mocno. Książka na temat prześladowania w szkole. Jakby bohaterem jest 14-letni chłopiec i on jest prześladowany W szkole ta książka była nominowana do Bookera, z tego co wiem. Tak mi się wydaje. A z tyłu pisze, powieść nominowana do Międzynarodowej Nagrody Bookera 2022. Więc tak. I ostatnio Agacia z kanału Subiektywnie mnie zainteresowała do zakupu tej książki. I teraz ja nie mam pojęcia, jak to przeczytać, ale się postaram. Nie mam ochoty żyć, ale za bardzo lubię Tteokbokki. <laughs> Coś takiego. No i to jest jakby książka, w której, koreańska książka, w której Koreanka, ta autorka opisuje swoje sesje terapeutyczne, coś takiego, więc to może być interesujące. W sensie jakby te sesje się działy naprawdę i ona je tutaj w tej książce właśnie opisuje. I ostatnio, jakiś czas temu, możecie o tym pamiętać lub nie, jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie, serdecznie zapraszam, że chciałam przeczytać 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi, które mam już tutaj, więc nie będę Wam pokazywać, bo pokazywałam Wam w którymś tam book haulu wcześniejszym, kiedy to kupiłam. No ale chciałam zacząć od Dzieci Kapitana Granta, dlatego na Skupshopie sobie zamówiłam za jakieś tam bardzo małe pieniądze właśnie pierwszy i drugi tom Dzieci Kapitana Granta. Jeżeli oglądaliście moje ostatnie podsumowanie sierpnia czytelnicze, to wiecie, że już te dwa tomy zostały przeze mnie przeczytane. No i też przy okazji takiej podróży z Juliuszem Verne zamówiłam sobie w 80 dni dookoła świata w tym samym zamówieniu. Nie czytałam nigdy, mimo że to jest lekturą w szkole, przyznaję się bez bicia. I chciałabym nadrobić po prostu, dlatego że jestem bardzo zainteresowana ostatnio takimi przygodowo-naukowymi książkami, a Juliusz Verne jest taki bardzo... jest takim jednym z najbardziej znanych autorów tego gatunku i takim prekursorem też tego typu literatury, więc myślę, że w 80 dni dookoła świata jest czymś, za co na pewno chciałabym się zabrać. I tak, dalej mam takie cieńsze książki, to Wam pokażę na raz. Chociaż nie było to jedno zamówienie, ale mogę je złapać w ten sposób, dlatego. I są to tak o, Bliscy, Annie Ernaux, mówiliśmy już o mojej nauce francuskiego, Ernaux, wydaje mi się, że Ernaux. Ta książka dostała w 2022 roku Nobla. Ja jeszcze jej nie czytałam, ostatnio ją kupiłam w Dedalusie, bo pomyślałam, że może warto, więc zobaczymy. Następnie Kwiat Wiśni i Czerwona Fasola, bardzo zachwalana seria już przez wiele, wiele lat na BookTubie, jeżeli chodzi o serię z żurawiem. Długo już bardzo chcę przeczytać i długo się na nią tak czaiłam. Na pewno jest wiele książek jeszcze z serii z żurawiem, które chciałabym przeczytać, dlatego że A co jeśli z tego świata znikną koty, było trochę niewypałem dla mnie. Ale Kwiat wiśni i czerwona fasola, bardzo mało ludzi mówi, że to jest zła książka, więc tutaj mam może niewysokie oczekiwania, ale liczę na to, że mi się spodoba. I zamówiłam też Dziewczynę z Konbini, którą przeczytałam w lipcu. W lipcu, tak. I bardzo mi się podobała i to też jest książka, która jest wyżej oceniana, jeżeli chodzi o gdzieś tam ogólne opinie. Dlatego też ten Kwiat wiśni i czerwona fasola, no mam do niego takie nadzieje, dlatego że jeżeli chodzi o Dziewczynę z Konbini, no to się po prostu nie zawiodłam. No i kupiłam też Stowarzyszenie Umarłych Poetów. To jest książka, która była pisana na podstawie filmu, więc opinie są różne. Natomiast chciałabym przeczytać. I jak byłam ostatnio w Londynie, to w ramach takiej pamiątki sobie kupiłam pierwszą część Percy'ego Jacksona po angielsku. No i tyle. Ma takie wydanie neonowe. Bardzo ładne. Następnie Lekcje chemii, które długo już chciałam przeczytać. Mimo że to nie jest trochę moja literatura, to traktuję o takich feministycznych rzeczach, więc zobaczymy, może mi się spodoba. Chociaż czy ja wiem, czy nie moja, w sumie dużo tego typu książek mi się podobało, na przykład Dziewczyna, kobieta inna, chociaż to jest bardziej współczesna. Tutaj z tego co wiem, ta akcja się dzieje gdzieś w latach 60. O, w 50., więc jeszcze lepiej. No zobaczymy, może mi się spodoba. Bardzo dobre opinie słyszałam. I również na Pyrkonie kupiłam Dziedzictwo Krwi. Dziedzictwo Krwi, które będzie książką, za którą się na pewno dość szybko zabiorę. Miałam na nią dużą ochotę, ale teraz trochę mi tak spadła ta ochota. No zobaczymy. Ostatnio gdzieś tam przy okazji kupiłam Ptaki Daphne du Maurier, dlatego że robi się taka jesienna pogoda i jestem ciekawa po prostu tego, co tu mogę znaleźć i też chciałam trochę opowiadań przeczytać. Nie wiem, czemu miałam ochotę na opowiadania. Pomyślałam, a dobra, to zamówię sobie Ptaki i inne opowiadania, może będzie fajnie, ale w sumie koniec końców kupiłam to chyba stacjonarnie, więc tak, więc taki był początek tego, że kupiłam Ptaki. A ogólnie z takich ciekawostek jeszcze to ja generalnie, jeżeli długo mnie oglądacie, to wiecie, że nie jestem fanką tych wydań z tej serii butikowej, czy jak ona się tam nazywa, ale Ptaki mi się bardzo podobają, bo są trochę inne, są takie bardziej mroczne, ciemne, nie są takie pstrokate, jak na przykład, nie wiem, Pieśń o Achillesie, więc stwierdziłam, że nie będzie mi tak bardzo to przeszkadzało. Dalej, jak wiecie, to lub nie, jeżeli nie oglądaliście podsumowania, a nie, to teraz w tym miesiącu czytałam, to sorry, to jeszcze nie mogliście tego oglądać. Icebreaker, ja Icebreakera mówiłam chyba o tym w Jak to się nazywa? Jak się zadaje pytania w tagu na półrocze, że ja bym bardzo chciała przeczytać. No i już przeczytałam i też kupiłam. To było coś takiego wakacyjnego, w sensie kupiłam to specjalnie dlatego, że miałam urlop. No i ogólnie się nie zawiodłam, ale o tym więcej będzie w podsumowaniu. I dalej mamy tako, jeżeli chodzi o takie książki właśnie też w vibe'ie wakacyjnym, to Fake Dates and Mooncakes, dlatego że jakoś tak mnie zainteresowało, że od razu gdzieś w premierze kupiłam i przeczytałam. I Zodiakara, którą w sumie czytam aktualnie, jestem na stronie 23. Również przy okazji wznowienia Wojny Lotosowej zamówiłam sobie od razu pierwsze 3 tomy, czyli Wojna Lotosowa Tancerze Burzy, Wojna Lotosowa Bratobójca i Wojna Lotosowa Głosząca Kres. I wcale mi wszystko nie poleciało teraz. Dosyć taka wysoko oceniana seria Jaya Kristoffa, więc mam nadzieję, że mi się spodoba. Ja ogólnie nic tego autora nie czytałam. Kiedyś zaczynałam chyba Bezświt to się nazywa? To jest chyba trzecia część. Jak się nazywa pierwsza? Jak sobie przypomnę, jak sprawdzę to montując, to Wam tu wkleję. Ale jakoś tak nie wiem. Coś mi się odwidziało i przestałam tego słuchać. No i na koniec ostatnio zamówiłam trylogię Cassandry Clare, o której dużo mogliście słyszeć gdzieś tam na moim kanale, bo jak byłam młodsza, to ją czytałam. Jest to trylogia mechaniczna, czyli, poczekajcie, bo jest nie po kolei. Mechaniczny anioł, mechaniczny książę i mechaniczna <laughs> księżniczka. Bardzo to było sprytne. Bardzo mi się podoba to wydanie, dlatego je chciałam mieć, to po pierwsze, a po drugie mam duży sentyment do tej serii i planuję reread, więc pomyślałam, a czemu nie, jak i tak już mi się to tak strasznie podoba to wydanie. Za moich czasów takiego wydania nie było, za moich czasów było takie obrzydliwe wydanie, wkleję Wam tu okładki. Ja jeszcze z biblioteki wypożyczałam te książki, a teraz takie ładniutkie, pewnie też się te literki zmarzą, tak jak w serii Ostatnich Godzin, ostatniej części, którą mam. Bardzo mi się podoba druga część, tutaj jak Jem sobie gra na skrzypcach. Tak, dobra, to tyle, bo to były ostatnie książki, więc ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Goodreadsa, linki znajdziecie w opisie. Jeżeli się zastanawiacie, czemu jestem taka chaotyczna, to witam Was na moim kanale. Zawsze taka jestem, jak nagrywamy book haul, nie mam pojęcia dlaczego, ale strasznie mnie to peszy przed kamerą. Mówiłam o tym na początku zresztą, że już jest lepiej, ale chyba jednak nie. Dobra, nieważne. W każdym razie życzę Wam miłego dnia i mam nadzieję, że jesteście zadowoleni ze swojego życia, bo ja jestem. <laughs> Więc cześć!